Czy naprawdę żyjemy w symulacji? A co jeśli wszystko, co widzisz, jest tylko kodem? Twój mózg, twoje wspomnienia, nawet to, że teraz oglądasz ten film, może to tylko linijki programu? Coraz więcej naukowców bierze na poważnie hipotezę symulacji. Fizycy zauważają, że wszechświat zachowuje się jak gra komputerowa, z ograniczoną rozdzielczością. Zjawiska kwantowe działają jak piksele, które istnieją tylko wtedy, gdy na nie patrzymy. Granice energii przypominają limity procesora, a stałe fizyczne wyglądają, jakby ktoś je ustawił, żeby wszechświat mógł działać. Elon Musk twierdzi, że szanse, iż żyjemy w prawdziwej rzeczywistości, są jak jeden do miliarda. Jeśli to prawda, to kim są nasi programiści? Bogami? Kosmitami? A może my sami w przyszłości? I najważniejsze pytanie, czy można się z tego systemu wyrwać? Pomyśl o tym, zanim zaśniesz, bo być może twój sen to tylko reset symulacji.